Sierpień jest miesiącem, kiedy wiele grup pielgrzymuje do duchowej stolicy Polski na Jasną Górę, aby pokłonić się Matce Najświętszej. I wśród tych wielu grup jest także wyjątkowa grupa, grupa ministrantów diecezji kaliskiej, którzy nie idą pieszo, ale biegną. Biegną sztafetą, podejmując intencje nowych powołań kapłańskich, ministranckich z naszej diecezji, niosąc w pałeczce sztafetowej także intencje przesłane przez wszystkich wiernych naszej diecezji. Chciałbym serdecznie zaprosić do udziału w tej biegowej pielgrzymce. Jest ona wyjątkowa, dlatego że wybiegamy po raz piąty. Wybiegamy z Kalisza, z Kaliskiego Seminarium na Jasną Górę i w związku z tym, że jest to taka jubileuszowa piąta pielgrzymka, mamy ambitne plany, dlatego że chcemy w jeden dzień, a tak właściwie w pół dnia zabiec na Jasną Górę i planujemy też wrócić z Jasnej Góry również biegiem. Ale żeby to się zrealizowało, żeby to było wykonalne, potrzebujemy dużą ilość ministrantów, którzy w tej sztafecie pobiegną, tak aby te siły się nie wyczerpały w drodze, ale żebyśmy mieli porządny zapas właśnie tych ludzi, którzy podejmą te intencje w swoim biegu. Rozpoczynamy dwunastego sierpnia, trzynastego sierpnia jesteśmy na Jasnej Górze i planujemy też powrót z Jasnej Góry. Dlatego dla wszystkich ministrantów serdeczne zaproszenie, aby dołączyć do nas, aby spróbować tej nowej formy pielgrzymowania. Ci, którzy już biegli raz czy kilka razy, aby uczynili to po raz kolejny. Natomiast dla wszystkich wiernych zaproszenie, aby poprzez linki, które są na naszej stronie internetowej, na Facebooku ministranckim, przesyłać intencje. Intencje, które ministranci poniosą w pałeczce sztafetowej do Pani Jasnogórskiej, omadlając jej, prosząc o ich wysłuchanie.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info małpa Dom Józefa T V. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.